Okay.
Let's go, brother. Just can I just keep one foot? Can I just sit like this?
Bro, you're
A, to jest ten kurwa na Kiko, co streamuje.
Płacił 5 zł, oni jeżdżą strikerami i quad, czyli furami kradzionymi na FAB Marketplace za od 3 do 5K dolar, bo są oznaczone jako kradzione.
Oni jeżdżą strikerami, czyli furami kradzionymi na FBA Marketplace za 3-5.
I tak można kupić Hellcaty, Maki i Ororobi.
I co, kradną fury i co? Potem je porzucają, czy co z nimi dalej robią?
100% good. Don't worry, bro.
Yeah, just don't drive off. You smell really.
You know, make little trips to.
Oni mieli streama wtedy? On miał streama wtedy z nimi?
What did you want? What did you want to
Ale kurwa, to musi być mocne, nie? Bo to jest właśnie, kurwa, tu jest taka adrenalina, że no nie masz tego, to nie jest tor. Kierowca nie wiadomo jaki by nie był, ale to nie jest żaden tor, to nie zapierdalasz z ludźmi, nie jeżdżą wokół ciebie ludzie, którzy też potrafią dobrze jeździć, tylko zapierdalasz po prostu, kurwa, w normalnym ruchu.
drive with me? What did you want to do?
Basically, we brought car very chill, along with all the BMWs, give you a vibe of the New York car culture type shit. Very chill. Okay. Also, man, you safe. Get it. Work.
Can't no. And I know.
He's our take up with us, you know, do anything
Ja oglądałem tego Neona, jak on siedział, kurwa, w tym, oglądaliśmy kiedyś z Agatą, jak on siedział, miał 100 tysięcy ludzi, siedział chyba w Las Vegas, w jakimś wypierdolonym apartamentowcu i czy w jakimś kasynie, czy gdzieś, ale wyjebany apartament i jakieś dupki do niego zagadywały, a on udawał takiego nieśmiałego.
crazy. So it's like you don't have anything to actually be scared of, you know? If you told us, yo, let's bug the fuck out and go viral, then I would be scared too, but we're really just gonna go on a cruise, you know?
I one tam się, wiesz, kurwa, mieściły do niego.
And you're gonna see all the other BMWs do their...
A on wygląda jak taki nerdzik.
Bro.
Well, I'm gonna... Come on, bro.
Fuck.
I mean, respect.
Things are Indian. I'm kidding. We gotta go. We gotta go. Oh, wait. Which one do you want? Oh, the fat dude? No.
O, i to jest kamera. Co to była za... To M8? Ta, M8. No, ja już ostatnio kręciłem bączki, ale na torze kręciłem bączki, ale już mnie to kosztowało. Dzisiaj mi opony przyszły. 6 koła, kurwa. Mówię tak, aha. O! Dobrze to burcy tam.
A very handsome Chino.
Chino?
Chinese, you know.
Oh, okay.
He's not Chinese though. He could be
Yo, where are we going? We're going on a joyride. Nice. Yo, what the hell, dude?
Oh yeah, Squeeze, if you want to punch in that shit and play it real quick, then we go. That's what I'm saying. Striker's joyride.
Oh shit, we're going to like the...
All right, baby boys.
What?
Nothing.
Wait. No, actually, no.
Jaki jest fenomen tego gościa? Ktoś mi wyjaśni? Jest moderatorem Szeligi. <laughs> No, to nieźle.
Why are you laughing? Am I getting trolled?
It is funny.
Oj, ta Empiona, jakie ma tam światełka ładne.
What the fuck? No! What the hell? What the fuck are you? What the fuck?
Tu już mają z dwie paki. To wam mogę zapewnić.
Squeeze! We're going 130! Stop! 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 What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh my god. No, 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 squeeze! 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 What the? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh, no, I didn't sign up for this shit! I didn't sign up for this shit! Oh my god! You fucking liar! You fucking liar!
Overreacting jak Wronek widzę. Chłop się zachowuje, jakby nigdy 200 na godzinę nie jechał.
Yo, come on! No!
Listen, tell me if enough is enough and we'll stop.
Okay, no, that's enough, I think.
Look, I'm not gonna lie, this highway right here is a beautiful highway.
Hey, man. Yo, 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 no, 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 I can't do this, no, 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 no. I'm out, let me out! Let me out!
Lewo.
Oh my god, this
Lewo. Dalej lewo. Dobrze. Teraz bym się skleił do prawej. Teraz do prawej. Dobrze. Dalej jadę. Teraz bym tak. Tu bym przywariacił, jakbym się czuł pewnie. I bym się wpierdolił między te dwa auta. Ale jakbym chciał bezpiecznie, to bym poleciał dalej lewą na pełnej piździe.
No, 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 no! I feel like I'm in a video game.
Okej.
I'm in GTA!
Okej. W prawo była luka, już było widać.
Baby.
What the fuck?
O, to tutaj kurwa jest mocno.
Squeeze! No, no,
O Jezu, tutaj jest mocno. Tutaj już bym po heblach zajebał.
no, squeeze!
O ja, dobra, to jest, oni są rozjebani.
Squeeze!
Oni są pierdolnięci, nie? Oni są jebnięci.
Squeeze! We're done! We're done! Squeeze! Please! Please! Please, please, please! No, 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 no! Let me out! Let me out! Let me out! Let me out! Squeeze! Squeeze! No, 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 please!
Don't scare, don't scare, don't scare.
I'm gonna jump out! I'm gonna jump out! I'm gonna jump out! I'm gonna jump out!
All right, squeeze, don't scare.
Squeeze! Squeeze! Please! Please, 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 bro. Please, bro. Squeeze!
Yeah, you had enough?
I'm enough! Enough! Cut it!
Yeah, squeeze, slow down, bro. Slow down. Come on.
Come on, bro. Please, dude. Please, dude. Please, dude. No, no, no. The cop's right there. The cop's right there. Oh my god, he almost crashed.
These brakes are
Stop, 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 stop.
Chyba kurwa każdy normalny widział Bogusia kurwa z M3.
You're tripping. Squeeze. Squeeze. That's a cop. That's a cop. Squeeze. That's a cop. That's a cop. That's a cop. You're tripping. Squeeze.
Yo, you see how good these
Oho!
I'm gonna get banned on kick.
brakes are?
To psy czy co to było?
Squeeze, I'm gonna get banned on kick. Squeeze. Squeeze. Squeeze, I'm gonna get banned on kick, dude. Yo! Please, we're done, we're done. We're done, we're done, we're done.
All right, we're good.
No, we're not good, we're not good. We're not good.
Yo, no, these brakes are fucking incredible. Yo, that was incredible. What a run.
How was that incredible? I'm about to say the fucking N-word!
What a run, baby. Now, you killed it. Yo, Neon, you're doing great, my brother. You're doing amazing.
I can't even get off the car, man. We're on the highway.
No, you're great. You're doing fine. I don't even access right now.
Prawo, lewo kurwa.
Bro, what the fuck is...
I pizda.
You're doing great.
Oh my god.
That's it. Don't worry.
Squeeze, feel my heart. Squeeze, feel it, feel it.
We're done.
Feel it, squeeze, feel it.
Yeah, baby.
Feel it, you Chinese fuck, feel it.
Yeah, baby.
Oh my god, that's crazy.
You're a man now, Neon.
Bro.
Welcome to the brotherhood.
Oh my god, bro. What the fuck?
Neon, it's your first time jumping in. Nah, squeeze, just get GCP filthy.
Oh my god, bro. Oh my god. Done?
Yo, the dudes in the back are mad chill too.
Yeah. I'm not gonna lie, bro. What the fuck was it?
Yo, you guys see how nice he is, though, right?
Yo, squeeze, bro, the chat's going crazy for you, Squeeze.
Bro, no.
The chat's going crazy for you, bro. Fuck. You're a hard.
It's an ambulance.
Oh, it's an ambulance, motherfucker.
You're a dick.
To jest. On się zabił? 280.
Ta muza kurwa z TikToka. 300 na godzinę wyjebał i przeżył? O kurwa. Dobra, ale ta nuta jest kurwa mocna, że on jedzie przy tej nucie i tego słucha. Ja się czuję, jak on by kurwa z jakąś dziewczyną się rozstał i chciał się zabić.
Zagrałem kiedyś całą ekipę historia. Taka mobilna
Aha, czyli chodzi o to, że jechał 300 na godzinę. I to jest wszystko? No, mocne. 300 na godzinę to no mocne. Mocne, mocne.
What is that? Squeeze?
It's an ambulance.
Oh, it's an ambulance, motherfucker!
You're a dick.
Oh, hell no, squeeze! You scared the fuck out of me, man!
Ale do czasu, widzowie, do czasu. Wszystko jest do czasu. Fajnie się to ogląda, ale no... Życzę chłopakowi, żeby żył jak najdłużej. Bo to, co odpierdala, to kiedyś jak wyjebie, no to niestety, ale tu nic go już wtedy nie uratuje. Wszystko jest, widzowie, do czasu. Pamiętajcie, zawsze się znajdzie... Ktoś się może znaleźć w miejscu w złym czasie. Ja oczywiście nikomu nie życzę tego, ale no... Te popisy są fajne, podobają mi się, rzeczywiście podobają mi się. Oczywiście, widzowie, nigdy nie róbcie tak, ale wiesz.
Through though, you know, you gotta have respect for
Trafi kosa na kamień, dokładnie.
Yo, you scared the fuck out of me.
my brother.
I bet. All right, can I get out?
You have to understand, even if it was a cop, they wouldn't go for us. They go for You know?
You're gonna follow the ambulance? No, no.
HLON 37 wpłacił 5
Ass. Yo, they love you, bro. You're a hood hero. The first ever Chinese hood hero.
Go, man.
A ten ziomek jest Chińczykiem?
W fucking squeeze, man. W fucking squeeze.
Well, it's not Jack, it's Chinese. It's just Asian.
Oh, just Asian.
Wyjedzie jakiś debil? No bardziej no nie debil, no w sytuacji jak on będzie zapierdalał 300 na godzinę i ktoś wyjedzie, bo nie zauważy, to wiesz. To raczej jest czasem ciężko.
Okay, wait, so... What the fuck? Oh, we're good, we're good. Alright. Lock this in on me. When he reveals his identity, do it on my stream.
Say no more.
Locked?
Locked in.
Locked. I bet. We locked, chat.
Throw away the key.
We locked. What the fuck are you doing?
To jest mocne, nie? Oni są mocni w chuj, że oni się tak wciskają w te auta. O.
That shit smells awesome.
Ta Empiona tam jest dobra.
Oh my god, yo, you tweaked. You're tweaking. You're tweaking!
There's not negative amounts of
Gdzie oni to robią? W jakim oni to robią mieście?
Okay.
This is the gas station detour. Super smooth shortcut. Super smooth. You always take this shortcut when there's traffic.
Okay, squeeze up.
W Radomiu?
Okay. Alright, we're good, we're good. Calm, calm, calm. Calm, calm.
Ciebie chyba kurwo robili w Radomiu. Ujajajajaj!
Oh my god.
Aja! No i właśnie to jest to, widzowie! O czym przed chwilą mówiłem do was. Nie wiedziałem, jaki będzie koniec tego filmu, ale widzicie, no. To jest właśnie, kurwa, to. To jest to. Tak to wygląda, no. Jak to mówi klasyk. Debil z Lexusa? No nie, no bardziej tutaj chodzi o to, że ten kierujący myślał, że tu się zmieści, a ten dał po heblach i on musiał wyhamować, no ale, no widzicie.
Oh my god.
A ktoś przed chwilą tak, fajny ten Lexus, no zajebisty. Już na pewno jest w Polsce, na pewno po takiej szkodzie.
Oh my god. What the fuck?
A wiecie co na moje bym powiedział? Wiecie co to jest? Nie, no to nie było to. Kurwa nie, dobra, jednak cofnę swoje słowa, nie powiem tego, co wam chciałem powiedzieć. Ale mu tam poduchy wyjebało. No ta, to jest od nich ziomek, no.
Oh my fuck! What the fuck?
What the fuck?
Everything's good. Everything's good.
No kurwa, mistrzu, ty mu chciałem to zaproponować, ale kurwa, no ta sytuacja była taka, że no kurwa, dużo Amerykańcy se lubią kurwa rzeczy takich ustawić, kurwa, no ale tu poduchy jebły wszystko, no to auto z przodu było takie, wiesz, no nie mogli się spodziewać, że im auto z przodu tak zrobi. Kurwa, no też chciałem to powiedzieć, to jest, widzowie, wiecie, nie we wszystko wierzcie w internecie, co wy widzicie. Myślicie na przykład, że my na odcinku radzimy się prądem, serio się raziliśmy prądem? O właśnie. Wy tak myślicie, bo jest taki tytuł, ale czy my się tym prądem rzeczywiście raziliśmy? A widzicie, widzowie. Tu trzeba mieć, a nie tu, bo czasem jak nie masz tu, to nie masz tam, kurwa, jest tu, potem nie ma tam. Także trzeba, wiecie, mieć, kurwa, trochę tutaj, kurwa, oleju w głowie, żeby, kurwa, te. Kurwa, jak ta kamera wyglądała? Ja to muszę ocenić jeszcze raz.
Stop yanking this around so much.
Okay.
This is the gas station detour. Super, super shortcut.
Zapierdala M8.
You always take this shortcut when there's traffic.
Zapierdala Lexus.
Yeah, squeeze that. Okay. Alright, we're good, we're good. Calm, calm.
Mpiona jedzie z przodu.
Calm, calm.
Ósema bierze bokiem.
Calm, calm.
Nie, to się za szybko to się wydarzyło.
Pan Twardeusz wpłacił 5 zł.
Za szybko się to wydarzyło.
Czemu tam tylko jeden ma kask X, tak poza tym Lexus już bez kata w Polsce sprzedany jako niebity.
Ja wiem, że Lexus jest od nich, ja wiem, że Lexus jest od nich. Ja wiem, za szybko to się wydarzyło, żeby to była ustawka chyba.
Oh my god!
Kurwa, kurwa, nie wiem, no, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jebany taksarz przez niego, ale tu taksówkarz, widzowie, niczemu nie zawinił, no przecież oni się sami zawinili.
Oh my fuck! What the fuck?
Everything's good. Everything's good.
Oh.
Fuck. Everything is 100% good. We're good.
Alright, show me up, show me up, show me up.
We're good. We're good.
Wiecie, widzowie, oni rozjebią Lexusa za ileś tam tysięcy dolarów. Klipy pójdą, wszystko pójdzie, rozgłos pójdzie, ale kurwa to, ludzie zaczną gadać, nieważne jak ludzie gadają, ważne, żeby gadali, nie wiadomo, nie wiadomo.
Drop me off, drop me off, drop me off.
We're good. We're good. Don't worry.
I need to get dropped off, bro. Anywhere, anywhere.
Za mało się chłopaki przejęli.
He's dropping you off right. He's dropping you off right now. You guys are good.
Drop me off, drop me off, drop me off.
You guys are good.
All right.
Ale tam poduchy pięknie komuś wyjebały. Tam widzę, wydaje mi się, że nosek w drugą stronę jest.
He's dropping you off right here.
Right here, right here. Drop me off, drop me off, drop me off, drop me off.
Don't worry.
All right, thank you, bro. Thank you, thank you, thank you. Bye, bye. All right, thank you, bro.
Hop out real quick.
Nagle spierdolka.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Get the fuck out of here, bro.
Kurwa, ale fajne, fajne materiały.